Cześć, tu Damian Lewczuk, Akademia C A D C A M kropka P L i w tym filmie pokażę Ci, jak włączyć lub wyłączyć przyciąganie do siatki w szkicowniku w nowej wersji FreeCAD, FreeCAD zero dwadzieścia jeden. Rozpocznę nowy szkic, wybieram płaszczyznę X Y i jak widzisz, mamy tutaj siatkę i ta siatka ma równo rozmieszczone linie siatki i przydatną funkcją jest właśnie przyciąganie do punktów przecięcia tej siatki lub po prostu do tych linii siatki. Tutaj, jak widzisz, wybrałem rysowanie prostokąta i narysowałem pierwszy punkt prostokąta w taki sposób, że leży na tej linii, a drugi punkt narysuję na przykład w punktu przecięcia się tych linii siatki i do tego punktu mam przyciąganie i teraz jak kliknę w tym miejscu, to ten prostokąt został utworzony w taki sposób, że naroże tego prostokąta leży na punktu przecięcia się tych dwóch linii. I jeżeli chodzi o opcję przyciągania do siatki, to wcześniej ona była widoczna tutaj w kontrolkach, a teraz w wersji zero dwadzieścia jeden ta opcja jest w tym miejscu i mamy tutaj opcję Snap to Grid i jest to opcja przyciągania do siatki. Jeżeli teraz wyłączę tę opcję, to tego przyciągania już nie ma i teraz już geometria nie jest przyciągana do siatki. Teraz już nie jest tak łatwo narysować geometrię w punkcie przecięcia się dwóch linii. Taką siatkę możemy też wyłączyć. Klikając na tę ikonkę, siatka po prostu będzie niewidoczna. Włączę z powrotem widoczność siatki i tutaj zwróć uwagę, że jeżeli jesteśmy w takim przybliżeniu, to odstępy pomiędzy tymi liniami są stosunkowo duże i te odstępy są określone tutaj w tym parametrze, w parametrze spacing, ale mamy też zaznaczoną opcję Grid Auto Spacing i opcja ta powoduje, że jeżeli będziemy przybliżali tę siatkę, to odstępy pomiędzy tymi liniami zostaną dostosowane i będą się zmniejszały. Jeżeli chcemy zachować stałe odstępy pomiędzy punktami siatki, to odznaczamy tę opcję i teraz już jak przybliżamy widok siatki, to te odstępy cały czas są stałe i wynoszą dziesięć milimetrów. Te odstępy możemy zmienić na przykład na pięć milimetrów i jeżeli opcja Grid Auto Spacing jest odznaczona, to te odstępy pomiędzy liniami siatki będą stałe. Ja zaznaczę tę opcję i tutaj wrócę do wartości dziesięć milimetrów. I tak to działa, jeżeli chodzi o siatkę, przyciąganie do siatki i określanie odstępów pomiędzy liniami siatki. Jeżeli chodzi o przyciąganie do siatki, to ja zazwyczaj z tego korzystam, zwłaszcza jak tworzę takie proste kształty i jak te kształty mają być o w miarę równych wymiarach, ale czasami są takie sytuacje, że to przyciąganie do siatki przeszkadza. Po prostu jak coś rysuję, to czasami niepotrzebnie to przyciąganie do siatki zadziała. Wtedy możemy po prostu w łatwy sposób to przyciąganie do siatki wyłączyć poprzez odznaczenie opcji Snap to Grid. I tak, jeżeli chodzi o tę opcję, to jak mamy tutaj miejsce w menu, to możemy to stąd przeciągnąć i jeżeli by się zdarzyło tak, że nie jest to widoczne, to klikamy tutaj prawym przyciskiem myszy i te narzędzia związane z siatką są to narzędzia edycji szkicu. Jeżeli teraz odznaczę tutaj tę opcję, to te ikonki zostały ukryte i klikam prawym i z powrotem zaznaczam narzędzia edycji szkicu i te ikonki są widoczne. I tak, mamy tutaj jeszcze opcję Snap to Objects i jeżeli mamy włączone wiązania automatyczne, to tak naprawdę ciężko zauważyć działanie tej opcji, bo jeżeli chodzi o opcję Snap to Objects, jest to po prostu przyciąganie do istniejących już geometrii, ale jeżeli mamy włączone wiązania automatyczne, to i tak to przyciąganie będzie działało. Teraz odznaczę całkowicie przyciąganie, wyłączyłem przyciąganie zarówno do siatki, jak i do obiektów, ale mam włączone wiązania automatyczne. I wybieram rysowanie geometrii, wybiorę znowu rysowanie prostokąta i chcę, aby naroże prostokąta leżało na tej linii. To po prostu, jeżeli ta linia jest podświetlona i kliknę tutaj lewym przyciskiem myszy, to nowy prostokąt został powiązany już z tą geometrią. Mimo tego, że mam wyłączone przyciąganie zarówno do siatki, jak i do geometrii, to przez to, że są włączone wiązania automatyczne, przyciąganie do geometrii działa. Podobnie w tym przypadku kliknąłem na tę linię i tutaj nowy prostokąt został powiązany z tą linią. I zwróć teraz uwagę, najadę na tę linię, aby była ona podświetlona, tak żeby w tym miejscu utworzyć punkt prostokąta. I teraz przybliżyłem się trochę, nie ruszałem kursora, ale widać, że kursor jest trochę odsunięty od tej linii. I klikam w tym miejscu i klikam, żeby określić drugie naroże prostokąta i nowy prostokąt został powiązany z tą geometrią. I to jest właśnie dzięki wiązaniom automatycznym, ale mogą pojawić się takie sytuacje, w których chcemy, aby nowo utworzona geometria leżała na istniejącej już geometrii, ale nie chcemy, aby była powiązana. Wtedy możemy wyłączyć wiązania automatyczne i teraz jeszcze nie włączam tutaj przyciągania i utworzę kolejną geometrię. I zobacz, mimo tego, że najeżdżam na ten prostokąt i ta linia była podświetlona na żółto i kliknąłem w miarę blisko tej linii, to te geometrie nie są ze sobą powiązane. Teraz włączę przyciąganie zarówno do siatki, jak i do geometrii i teraz tak, najadę na linię tego prostokąta, przybliżam się tak, żeby Ci tu pokazać, że kursor nie leży idealnie na tej linii. Klikam w tym miejscu i Nowa geometria została powiązana z poprzednią geometrią, ale nie mamy tutaj wiązań i teraz jak chwycę za ten punkt, to mogę to przesunąć i te geometrie nie są ze sobą powiązane. I właśnie w taki sposób możemy korzystać z przyciągania do geometrii. Ja jednak zazwyczaj korzystam właśnie z wiązań automatycznych, ale czasami też są takie sytuacje, w których te wiązania automatyczne mogą przeszkadzać, wtedy też te wiązania automatyczne wyłączam. I ok, to byłoby na tyle, jeżeli chodzi o siatkę, przyciąganie do siatki i przyciąganie do elementów. Dziękuję Ci za uwagę i zachęcam Cię do subskrybowania tego kanału.